Hello, ladies and gentlemen! Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie dzisiaj w bardziej angielskim klimacie, z uwagi na to, że będę opowiadał dalszą część tej gawędy poświęconej rodzinie Tolkienów. A dzisiaj skupimy się na tej części historii, która związana jest z Wielką Brytanią. Wiecie Państwo już, że zgodnie z moimi badaniami, ustaleniami, także i nawet archeogenetyką, Tolkienowie, rodzina słynnego pisarza, profesora, przybyli do Wielkiej Brytanii z naszej części Europy, a ich korzenie sięgają Prus, tych dawnych jeszcze średniowiecznych Prus, języka bałtyjskiego, pruskiego, Krzyżaków, księstwa pruskiego, no i następnie migracji do Gdańska, a z Gdańska do Wielkiej Brytanii. Chciałbym dzisiaj zaprezentować pokrótce bardzo skomplikowane i ciekawe dzieje dwóch braci, którzy urodzili się w Gdańsku, a około roku 1770 pojawili się w Wielkiej Brytanii, zapoczątkowując dwie gałęzie tego rodu Tolkienów, od których wywodzi się profesor Tolkien, i drugich Tolkienów, którzy wyemigrowali do Kanady, a potem do Stanów Zjednoczonych i są dalszymi kuzynami Tolkienów. Najważniejsze przypomnieć, że udało mi się w archiwaliach gdańskich, w księgach chrztów odnaleźć prapradziadka Johna Ronalda Reuela Tolkiena, który nazywał się jeszcze tam w niemieckojęzycznym Gdańsku Johannes Benjamin Tolkien. Urodził się w 1752 roku w czerwcu. Był synem Christiana Tolkiena, żołnierza garnizonu gdańskiego, artylerzysty, oraz jego żony, która nazywała się Anna Eufrozina, była córką również artylerzysty, który nazywał się Bergholz. Mieszkali oni w dzielnicy, którą my dzisiaj nazywamy Zaroślakiem. Kiedyś to był Petershagen, no i po polsku także można mówić o tej dzielnicy Peterszawa. Co posłużyło mi do przeprowadzenia właśnie tutaj tych badań? Przede wszystkim archiwa. Archiwa zarówno w Wielkiej Brytanii, jak i archiwa w Polsce. Takim pierwszym dokumentem, który właśnie będąc w Anglii naprowadził mnie na ślad gdański, był akt naturalizacji z roku 1794, który znajduje się obecnie w archiwach państwowych niedaleko Kew Garden w Londynie. Bardzo ciekawe miejsce i bardzo pomocni archiwiści, którzy udostępnili nam tutaj poprzez kolegę ze Stanów Zjednoczonych, Jerry'ego Orenda, którego serdecznie pozdrawiam. Jerry, greetings from Poland. <clears throat> Otrzymaliśmy dawno, dawno temu dokument, który mówił właśnie o tej naturalizacji, czyli nabyciu za oczywiście pieniądze i dzięki wpływom i dzięki dobremu zachowaniu się pewnego dżentelmena, który był z pochodzenia gdańszczaninem, nazywał się Daniel Gottlieb Tolkien. I w 1794 roku, po trzech czytaniach w parlamencie londyńskim angielskim, został przyjęty w poczet obywateli Wielkiej Brytanii. Był kuśnierzem, miał swój zakład przy jednej z głównych pięknych ulic Londynu, niedaleko katedry Świętego Pawła, przy ulicy Cheapside, która od średniowiecza jest głównym ośrodkiem kupiectwa. Tam pod numerem 60 w pięknej takiej georgiańskiej kamienicy właśnie urodziły się także i dzieci owego Daniela, bo tak potem w Anglii się on nazywał. Także tutaj bardzo ważne archiwalia. W tych archiwaliach londyńskich mamy również takie specjalne listy uwierzytelniające, podpisy sąsiadów, którzy przyrzekali, że Daniel, imigrant z Gdańska, dobrze się prowadzi, zachowuje, że zasługuje na to, aby być obywatelem brytyjskim. To jest XVIII wiek. Kolejne ważne dokumenty to Gdańsk, Archiwum Państwowe. Bardzo serdecznie pozdrawiam Państwa, którzy są tak bardzo pomocni od wielu lat w moich badaniach właśnie z Archiwum Państwowego, zarówno w Gdańsku, jak i potem też w filii tego archiwum w Gdyni, gdzie udało nam się odnaleźć, to w poprzednim odcinku jest o tym mowa, bardzo ciekawe księgi gruntowe domu, który został zbudowany właśnie przez pra, pra, pradziadka profesora Tolkiena, Christiana. Bardzo ważne dokumenty to także prasa brytyjska z XVIII i XIX wieku. Udało mi się na przykład znaleźć bardzo piękny, rozbudowany nekrolog właśnie owego Daniela, kuśnierza, który otrzymał obywatelstwo, z czasopisma The Methodist Magazine. Ponieważ jak się okazało, obydwaj Tolkienowie, bracia, którzy urodzili się w Gdańsku, a już zmarli potem w Londynie, byli dysydentami religijnymi. Ich powołaniem, oprócz tego, żeby po prostu jakoś zarobić na życie i jakoś tam urządzić się w tej Wielkiej Brytanii, nowej swojej ojczyźnie, ich celem także były takie dążenia religijne. Byli bardzo gorliwymi nonkonformistami. Wyrośli w środowisku gdańskich luteran, ale także prawdopodobnie byli pod wpływem pietyzmu braci morawskich, czyli Hernhutów, i już potem w Wielkiej Brytanii przyłączyli się do rodzącego się wtedy metodyzmu. Z tym, że jeden z braci, Daniel, przystąpił do tych oficjalnych metodystów Johna Wesleya, zresztą pochowany został tuż obok Johna Wesleya, Jana Wesleya, który założył metodyzm. To jest bardzo taka piękna kaplica metodystyczna przy ulicy City Road w Londynie. Natomiast po drugiej stronie ulicy City Road jest duży cmentarz, Bunhill Fields się nazywa, na którym pochowani są różni dysydenci, Sekciarze, my byśmy powiedzieli takie kociki, jak to się niekiedy mówi, czyli przedstawiciele różnych grup, które były nieuznawane przez Kościół anglikański, no ale funkcjonowały. Tutaj był duży ferment właśnie taki religijny, przebudzenie, mówi się o przebudzeniu duchowym w łonie Kościoła anglikańskiego i powstawały właśnie różnego rodzaju zbory baptystów, różnego rodzaju. Okazuje się tutaj też z badań wynika, że byli też tak zwani pedobaptyści, czyli baptyści, którzy chrzczą dzieci. Właśnie do takich pedobaptystów należała rodzina Tolkienów. A najstarszy jej angielski przedstawiciel, czyli urodzony w Gdańsku właśnie prapradziadek profesora John Benjamin Tolkien, pochowany właśnie tam na Bunhill Fields, on przystąpił do takich metodystów kalwinistycznych, czyli wierzących w przeznaczenie, związanych z kalwinizmem, ale przede wszystkim będących pod patronatem jednej z założycielek metodyzmu, pani hrabiny Huntington, która no, zasłużyła się bardzo w dziejach protestantyzmu Wielkiej Brytanii. Mam tutaj też taką zakupioną właśnie jako pomoc naukową gwiazdę Herrnhutów, przywiezioną bezpośrednio z Herrnhut, bo no, żeby prowadzić takie badania, oprócz archiwów, trzeba też się zaopatrzyć w dobrą literaturę, w różnego rodzaju artefakty, które pomagają w badaniach. I oto na przykład, z uwagi na to, że odkryłem część Tolkienów masonów, w Wielkiej Brytanii udało mi się kupić specjalny, swoisty modlitewnik wolnomularzy, no, dzięki któremu mogłem poznać też wiele takich szczegółów związanych właśnie z rodziną, ciekawe grafiki, które omawiałem też na moim blogu. No, dzięki zainteresowaniu Johnem Wesleyem mam bardzo ciekawy angielski autorstwa Johna Wesleya poradnik lekarski. No właściwie wszystkie choroby można tutaj leczyć, łącznie z nowotworowymi. Taka cieniutka książeczka, oczywiście żartuję. No, różne dzieje metodyzmu. Bardzo ciekawa książka kupiona w Wielkiej Brytanii w Victoria and Albert Museum. Książka o architekturze georgiańskiej, ponieważ właśnie Tolkienowie w Wielkiej Brytanii w takiej atmosferze, w takiej architekturze funkcjonowali. Albo na przykład taki ciekawy atlas z mapami z początku XIX wieku, który bardzo mi pomógł w określeniu zamieszkania, ponieważ adresy najczęściej wpisywane są w dokumentach tam, gdzie jest opisywany pogrzeb danego człowieka. Zawsze trzeba napisać w księgach parafialnych, gdzie dany człowiek zmarł i podawany w związku z tym jest adres.
Bardzo ważna była dla mnie też wielka praca, to jest wielotomowa książka Historia Gdańska, właśnie która też omawia między innymi tę migrację Gdańszczan do Amsterdamu, do Wielkiej Brytanii. No i efektem tego wszystkiego jest na przykład to, że hasła poświęcone odkrytym przeze mnie Tolkienom gdańskim znalazły się także w tej Gedanopedii, Wikipedii też. Wikipedia jest istotna, chociaż ona może nie jest tak bardzo doceniana przez naukowców, ale jej angielska wersja naprawdę jest bardzo solidna, a wpisy na temat moich odkryć no trafiły już do wszelakich Wikipedii, także jeżeli jesteś w Wikipedii, no to to potem też pomaga rozprzestrzenić się tej informacji, temu odkryciu i dostać się do różnych innych źródeł. Mam dwa artykuły naukowe na swoim koncie, dlatego też no, jestem pewny teraz, no, że moje odkrycie udokumentowane no, jest zawsze przypisywane mnie, nikomu innemu, kto chciałby sobie zawłaszczyć to odkrycie. Nie ma takich ludzi. I artefakty przeróżnego rodzaju, właśnie choćby prezentowana w poprzednim odcinku peruka, aby wczuć się w taką atmosferę XVIII wieku. Tutaj mówimy jednak już o wieku XIX. Czyli tak, mamy w takim największym skrócie dwa rody, które, znaczy, no właściwie dwa rody, które wywodzą się od tych dwóch braci. Mamy starszego brata Daniela, młodszego brata Johna Benjamina. Ciekawa strategia w ogóle w osadnictwie i w migracjach rodziny Tolkienów. Na przestrzeni tych wszystkich stuleci, które obserwuję, które badam. No tak podobnie było, kiedy z Prus uciekli Tolkienowie do Gdańska. Było dwóch braci. Jeden był starszy, drugi młodszy. I ten starszy zazwyczaj jest tym bardziej majętnym. On stara się o obywatelstwo pełne w danym mieście, a młodszy jest jakby jego pomocnikiem, bazuje na tym starszym bracie, ten starszy jest jakby jego patronem w mieście, bo bardzo ciężko w tych dawnych czasach było uzyskać obywatelstwo miasta czy kraju obydwu braciom. To już był dosyć duży finansowy wysiłek. W archiwach państwowych Wielkiej Brytanii znajduje się m.in. odkryty przeze mnie testament Daniela. No i w tym testamencie mamy bardzo ciekawą informację, że kiedy był na łożu śmierci, informował, że pożyczył bratu 700 funtów. To była bardzo duża suma w owym czasie. No można było za nią spokojnie stworzyć warsztat, sklep. No i prawdopodobnie temu posłużyła. Właśnie ten bardziej majętny brat, który uzyskał obywatelstwo, pożyczył 700 funtów swojemu młodszemu bratu. Tych pieniędzy nigdy nie odzyskał. Być może dlatego też obydwie rodziny tak się rozeszły i już nigdy nie było między nimi kontaktu. Dopiero w czasach profesora Tolkiena amerykańscy Tolkienowie skierowali się z różnymi pytaniami do profesora Tolkiena.
I no, ale piękny gest. Na łożu śmierci właśnie Daniel, bardzo pobożny metodysta, napisał, że przyjmuje przysięgę od swoich dzieci, że nie będą nigdy ścigały jego brata w sądach. Jednocześnie ufa, że brat odda jego dzieciom te pieniądze, ponieważ one są też jego dzieciom potrzebne. Dwaj bracia, dwa różne rzemiosła. Starszy brat został kuśnierzem, miał bardzo ładny sklep, mam jego reklamy z prasy XVIII-wiecznej nawet brytyjskiej, gdzie opisane są asortyment, co można tam zamówić. Są piękne opisy, jak na przykład przybyła księżniczka pruska do Londynu i w prasie opisywano, jak to różne wystawy sklepowe zostały pięknie udekorowane. No i była mowa o tym, że u pana Daniela Tolkiena w jego sklepie powiewały chorągiewki właśnie brytyjskie, ale także pruskie i były różne ciekawe napisy, a zwrócono szczególną uwagę na to, że była iluminacja, że było wszystko oświetlone. To był przełom XVIII i XIX wieku, także no, musiało to efektownie wyglądać i pięknie. W każdym razie tutaj widzimy archiwa, archiwalia, książki, badania genealogiczne, które bazują na tych serwisach płatnych. Ja korzystam z Ancestry Co UK, dużego płatnego serwisu, w którego subskrypcji pomagają mi moi patroni na Patronite. Polecam się Państwu. Jest to bardzo przydatne narzędzie. Zresztą zdarza mi się pomagać także w różnych poszukiwaniach genealogicznych innym osobom, ponieważ no, mam dostęp z komputera o każdej porze dnia i nocy do bardzo wielkich zasobów zeskanowanych ksiąg parafialnych z całego świata. Dzięki temu udało mi się odnaleźć bardzo dużo ciekawych rzeczy. Tak, żeby nie przedłużać. Byli ci dwaj bracia, jeden bardziej zamożny, drugi mniej zamożny. Ten drugi, prapradziadek profesora Tolkiena, ożenił się zaraz po przybyciu do Wielkiej Brytanii, także być może nawet ten ślub był zaaranżowany przez brata. Ożenił się ze starszą od siebie panną, ale zamożną Londynką, Angielką i z tego małżeństwa pochodziły wpierw dwie córki, jednak przy porodzie tej drugiej córki żona umarła i za jakiś czas John Benjamin ożenił się po raz drugi. Kolejna żona miała tak samo na imię, Mary, Maria, i z tego małżeństwa pochodzili tylko trzej synowie. Do wieku dorosłego przeżyło tylko dwóch. W rodzinie Tolkienów nastał taki obyczaj, że najstarszy syn nosił imię John Benjamin. Tak właśnie jak nazywał się ten protoplasta tej gałęzi rodu w Anglii. Także w moich źródłach notuję czterech Johnów Benjaminów Tolkienów z różnych pokoleń. I co ciekawe, Profesor Tolkien również miał się nazywać John Benjamin, z tym, że jego mama, oczytana w romansach różnego rodzaju rycerskich, marząc zresztą o córce, wymyśliła, że jak będzie córka, to będzie Rosamund. No ale urodził się synek, no to już przeforsowała, że nie został Johnem Benjaminem, tylko został Johnem Ronaldem Reuelem. Reuel też udało mi się odkryć dzięki bardzo wnikliwym, długim badaniom, że przydomek, imię Reuel, które pojawia się od właściwie ojca naszego profesora, od Artura, Arthur Reuel Tolkien, potem kolejni Reuelowie, wszyscy potomkowie Artura mają jako jedno ze swoich imion Reuel, łącznie z kobietami. Skąd się to wzięło? No jest to imię biblijne, które nosił teść Mojżesza, inaczej nazywany Jetro. Reuel oznacza w języku hebrajskim przyjaciel Boga, także no takie bardzo pobożne imię. Również na przykład córka profesora Tolkiena, pani Priscilla, która teraz obchodziła urodziny 90 któreś, ona również się nazywa Priscilla Reuel Tolkien. Z tym, że okazuje się, że w rodzinie Tolkienów no to wymagało bardzo długich badań i porównywania, poszukiwania, ponieważ to była bardzo pobożna rodzina związana właśnie z protestanckim, dysydenckim chrześcijaństwem, które tego typu chrześcijaństwo zawsze wymaga większych poświęceń, no bo to nie była taka oficjalna forma anglikańska czy prezbiteriańska, tylko właśnie dysydenci, to ważni dla nich byli różni pastorzy. I tam, gdzie dziadek profesora Tolkiena wychowywał się w Londynie przy ulicy White Lion Street w dzielnicy Pentonville, proboszczem był właśnie proboszcz, który nazywał się Reuel, takie miał nazwisko. I zauważyłem w innych gałęziach Tolkienów, w innych pokoleniach, że właśnie często pastorzy tych kaplic dysydenckich, mający różne nazwiska, no byli potem upamiętnieni w kolejnych pokoleniach właśnie dzieci, być może chrzczonych dzieci przez owych pastorów. Dlatego to imię Reuel się pojawiło. To jest tak naprawdę nazwisko pastora, który był pastorem dziadka, kiedy był dziadek dzieckiem, dziadka profesora Tolkiena. Jednocześnie no, jest to biblijne imię związane z historią Mojżesza, także bardzo pasuje, przyjaciel Boga. Profesor Tolkien był bardzo pobożnym człowiekiem i na pewno też bardzo mu to odpowiadało. Chociaż nie wiedział do końca, skąd się to imię wzięło. Pisał w jednym z listów, że tak prawdopodobnie nazywał się przyjaciel jego dziadka. No i tutaj mi się udało odnaleźć pastora, który był przyjacielem rodziny Tolkienów właśnie przy tej parafii świętego Jakuba w północnej części Londynu. Tam można podjechać metrem na stację Angel i przejść sobie stamtąd właśnie na White Lion. Zostało tam troszkę takich wiktoriańskich, georgiańskich jeszcze także domów i ta dawna kaplica, gdzie byli chrzczeni Tolkienowie w Londynie. Historia tej gałęzi Tolkienów w Londynie no to sięga praktycznie czasów dziadka profesora. Ten dziadek John Benjamin Tolkien, notabene, Nie poradził sobie tak finansowo za bardzo w Londynie i założył, jakby można powiedzieć, filię firmy Tolkienów zajmującą się produkcją pianin, sprzedażą płyt, muzyki, kompozycji różnego rodzaju. Przeniósł się do Birmingham. Razem ze swoim bratem Henrym był w takiej spółce. Mają nawet na swoim koncie patenty związane właśnie z produkcją pianin. To jest bardzo też ciekawe. I zakończył życie jako komiwojażer, czyli nigdy no, nie uzyskał jakiegoś wielkiego majątku, miał natomiast bardzo dużo dzieci. No jeden z jego synów był właśnie Arthur Rewell. A większość jego dzieci po drugiej żonie, miał właściwie po trzeciej żonie, udało mi się odkryć, że dziadek, wbrew temu co piszą w biografiach, miał trzy żony. Z tym, że pierwsza żona zmarła bardzo młodo, nie miał z nią dzieci. Z drugą żoną miał potem kolejnych synów. Tam między innymi właśnie też urodził się John Benjamin, który był wujem profesora Tolkiena, który pomagał mu też troszeczkę w edukacji, który był wolnomularzem oraz dziennikarzem w czasopiśmie Sporting Magazine. Mieszkał w Londynie i pochowany jest też, no, tym razem w południowej części miasta. To był ostatni John Benjamin tej tradycji właśnie imienniczej. Już na profesorze Tolkienie się właściwie tradycja zakończyła, chociaż jego najstarszy syn też został Johnem. Z tym, że no ten John nie miał potomstwa, ponieważ był księdzem katolickim. Żeby jeszcze tutaj dodać kilka jakichś fajnych, ciekawych informacji, bo już widzę, przekroczyłem znowu 20 minut. Mamy następujące pokolenia tej gałęzi rodu. John Benjamin, który urodził się w Gdańsku, zmarł w 1819 roku w Londynie, pochowany jest pod pięknym nagrobkiem na tym cmentarzu Bunhill Fields, niedaleko kaplicy Johna Wesleya. Związany z Bible Society. Jak macie protestancką Biblię wydaną przez brytyjskie i zagraniczne Towarzystwo Biblijne, to jest właśnie organizacja biblijna, którą zakładał między innymi właśnie Tolkien. Mamy Tolkienów na liście subskrypcyjnej. Oni też finansowali jako rzemieślnicy misje protestanckie, na przykład do Afryki czy do jakichś tam innych dalekich krain. Potem ten właśnie John Benjamin miał wśród swoich dzieci między innymi George'a, Jerzego. Udało mi się odkryć, że George był oprócz tego, że muzykiem, nauczycielem muzyki, to jeszcze do tego wszystkiego był śpiewakiem. Śpiewał w musicalach, w pięknym teatrze Theatre Royal w Covent Garden. I tutaj no, niesamowita informacja. Otóż, szanowni państwo, tam właśnie był przecudowny musical Władca Pierścieni. Wtedy jeszcze niestety ani ja, ani dyrekcja teatru nie wiedzieliśmy o tym, że Tolkien, pradziadek profesora, tam właśnie działał i tam śpiewał. A to jest no, piękna koincydencja. Mówimy, że w Śródziemiu nie ma przypadków. Ten właśnie George, on ożenił się w ogóle bardzo szybko.
Jego żona miała 18 lat, kiedy wyszła za niego za mąż. Chyba jakieś 3 miesiące później urodziła pierwsze dziecko. Wiecie Państwo, ile mieli dzieci? 14. Tak mi się wydaje, że 14. Jeszcze tutaj sobie spojrzę. Tak. I no, wśród nich, tych dzieci, na przykład był jeden z znanych angielskich klaunów tamtej epoki. Nazywał się Alfred Tolkien, ale znany był jako Boleno Marsh. I taka artystyczna rodzina, związana właśnie z Covent Garden, z teatrami. No to to był właśnie pradziadek George. Wśród tych jego synów właśnie jednym z tych najstarszych był John Benjamin Tolkien, dziadek profesora Tolkiena, który też zajmował się muzyką. No i potem Arthur, który już zupełnie zmienił fach. Prawdopodobnie mogło się to wiązać też z tymi wolnomularskimi relacjami Tolkienów, dlatego że odkryłem aż 4 członków rodziny Tolkienów z bliskiego pokrewieństwa profesora, którzy byli wolnomularzami. I tutaj udało się Arturowi no, pozyskać bardzo ciekawą pracę. Był mianowicie pracownikiem banku i potem kierownikiem banku Lloydsa, z tym, że placówkę dostał w Bloemfontein, takim nieciekawym mieście na terenie dawnego wolnego państwa Orania, które wchodzi dzisiaj w skład jego terytorium Republiki Południowej Afryki. No to była taka, można powiedzieć, miejscowość kolonialna. Tam urodził się nasz profesor John Ronald Reuel Tolkien. Tam urodził się także jego młodszy brat. Z takich ciekawostek, które udało mi się wynaleźć w księgach parafialnych, to mama naszego profesora, Mabel, też pochodziła z rodziny protestanckiej, dysydenckiej, takiego odłamu chrześcijaństwa, gdzie chrzci się dorosłych. I ona, kiedy brała ślub z Arturem, to jeszcze nie była ochrzczona. No i udało mi się znaleźć jej akt chrztu i okazało się, że jej chrzestnym został jej narzeczony. Taka ciekawostka. A kiedy dzieci ich źle się czuły w Afryce i podróżowali do Anglii na wakacje, aby tam dzieci mogły pooddychać świeżym powietrzem, ojciec został w Afryce, no i niestety wkrótce zmarł, dlatego Mabel z synami już nigdy nie wróciła do Afryki. To też taka ciekawostka, na liście pasażerów tego statku Guelph, którym płynęli do Anglii, jest napisane, że pani Mabel podróżuje z dziewczynką i chłopczykiem. I tą dziewczynką miał być właśnie mały John Ronald Reuel Tolkien. Także nasz profesor miał taki mały epizod, kiedy został nazwany dziewczynką, pewnie dlatego, że dzieci w tamtej wiktoriańskiej epoce, chłopcy nosili takie zwiewne sukieneczki. Kiedyś czytałem, czy dowiedziałem się w jakimś francuskim muzeum, że no, była to taki obyczaj tamtej epoki, ale związany z tym, że ze statystyk wynika, W tamtym czasie tak było, że dziewczynki częściej dożywały wieku dorosłego niż chłopcy. Chłopcy częściej umierali. I w związku z tym, żeby chłopiec mógł, no nie wiem, jakoś ominąć ten swój zły los, żeby ta śmiertka, tak godōmy na Śląsku, śmiertka go nie tykła, nie, to był przebrany w sukieneczkę i śmierć wtedy pomyślała, to dziewczynka, to jej nie zabieramy. Taka ciekawa <laughs> informacja. I szanowni państwo, pokazuję w ten sposób, jak piękną zabawą może być odkrywanie genealogii, odkrywanie historii. Przy okazji można bardzo wiele się nauczyć na temat architektury, na temat dziejów, na temat dziejów religii. Tutaj dla mnie badanie losu Tolkienów to jest wspaniały przykład, jak jedna rodzina na przestrzeni stuleci zmieniała język, zmieniała wyznanie, bo przecież Tolkienowie byli Prusami. Mam dokumenty jeszcze z czasów, gdy mówili po prusku, kiedy mówili po niemiecku, kiedy potem mówili już po angielsku. Jednocześnie byli pierwotnie katolikami, potem byli luteranami. Wiemy, że państwo krzyżackie po sekularyzacji stało się właściwie pierwszym państwem luterańskim. Następnie stali się, można powiedzieć, hernhutami, bądź bardziej może pietystami w Gdańsku. Następnie metodystami i pedobaptystami, tak naprawdę można powiedzieć, w tym pokoleniu dziadka profesora Tolkiena. Także no, ostatecznie katolikami znowu po wielu stuleciach, bo około roku 1900 mama Johna Ronalda Reuela Tolkiena przeszła razem z siostrą na katolicyzm i profesor Tolkien potem został już przy kościele katolickim bardzo mocno. Ale ta religia jeszcze się raz zmieniła, ponieważ w tej chwili w zasadzie większość potomków Johna Ronalda Reuela Tolkiena jest wyznania mojżeszowego. Dlatego że zarówno jego ukochany syn Christopher, który niedawno zmarł, ożenił się z Żydówką, jak i też syn Christophera, Simon, z innego małżeństwa, nieżydowskiego, ale też ożenił się z Żydówką. I w zasadzie wszystkie teraz wnuki są wyznania mojżeszowego. Ja w tej chwili prowadzę korespondencję z takim prawnukiem, Simonem, który nazywa się Simon Tolkien, jest no, bezpośrednim potomkiem profesora, ale właśnie jest Żydem i zna Europę Środkową, dlatego że tutaj też są korzenie jego matczynej rodziny i kręcił tutaj film na temat Holokaustu. A namawiam go, żebyśmy nakręcili wspólnie kiedyś film poświęcony bardzo ciekawym losom rodziny Tolkienów. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję i życzę miłej sobótki, bo jutro święty Jan.